Elo, z tej strony Metali, wybaczcie, ale dopiero teraz mamy Francja, Niemcy, teraz dopiero jest jedna bramka była w tym meczu, tylko to są składy tutaj Francji. Benzema tutaj oczywiście, tutaj jest skład Niemiec. Jedną bramką jest bramka samobójcza Humelsa, zaraz zobaczycie. Są statystyki. Nie wiem, było wyrównane według mnie. Taka jest tabela teraz. Tak wygląda, tak, nie wiem. Okej, widać, że tutaj więcej Francuzi dominowali w meczach, więc teraz tak. Więc tak, jedyną bramką w meczu i ogólnie w meczu chyba tutaj było jeszcze gol anulowany Mbappe i potem jeszcze był gol anulowany Benzema, ale to już nie pokazali. Dobra, więc tak. Mats Hummels strzelił tutaj jedną bramkę, teraz macie bramkę tą na ekranie. Tak, i teraz dobra, przejdźmy do oceny meczu. Przepraszam was ogólnie za ten taki krótki odcinek. Pogba to jest lepszy. Przepraszam, że głosy w tle i teraz tak. Ten mecz jest na... O, Węgry, Portugalia na drugim miejscu cały czas. Okej. Ten mecz jest na siódmym miejscu. Okej. Oceniam ten mecz na 4 na 10, bo no powinno być 3-0. <laughs> XD. No ale były dwie bramki na spalonych, więc dziękuję i zapraszam już dziś jeszcze na Finlandia, Rosja, Turcja, Walia i Włochy, Szwajcaria. Też macie w opisie, o których godzinach i tak dalej. No. I ogólnie to później jeszcze będzie albo nieważne, zrobię to dopiero po całym turnieju. Dobra, więc zapraszam na ten mecz. Nara.